Masz podwyższony aspat i alat i myślisz, że to od alkoholu? Być może. A może to twoja dieta? W Polsce mamy aż 9 milionów stłuszczonych wątrób, więc w 40-milionowym narodzie jest to naprawdę bardzo duży problem. Natomiast okazuje się, że pomimo konsumpcji alkoholu, która nie jest mała, ale te liczby coś nam się nie zgrywają. W końcu każdego dnia sprzedaje się 3 miliony butelek alkoholu, a jednak mamy 9 milionów stłuszczonych wątrób. Zatem w dzisiejszym odcinku powiem Ci, co tak naprawdę łączy zdrowie wątroby, alkohol i Twoją dietę. Dowiesz się przede wszystkim, że winna jest insulinooporność oraz Twoje nawyki żywieniowe. Twoja wątroba to jeden z najbardziej zapracowanych organów. Ponad 500 funkcji, produkcja enzymów, detoks oraz magazynowanie witamin i bilans składników hormonalnych, takich jak chociażby IGF-1, insulinopodobny czynnik wzrostu. Ale w dzisiejszych czasach jej największym wrogiem nie jest alkohol, tylko twój talerz. W Polsce mamy 9 milionów przypadków MAFLD, czyli metabolicznego stłuszczenia wątroby. Kiedyś zjawisko to nazywaliśmy jako NAFLD, czyli niealkoholowe stłuszczenie wątroby, ale dziś już naukowcy wiedzą, że dieta i insulinooporność to główne winowajca tego stanu. Najczęstszymi markerami przesiewowymi, które mogą powiedzieć wiele na temat funkcjonowania naszej wątroby, to dwa enzymy, aspat i alat. Tak naprawdę alat i aspat to enzymy wątrobowe, ale nie tylko i w tym odcinku pokażę Wam, jak bardzo często zaburzenie naszej higieny życia, kłopoty dotyczące nadwagi, otyłości, insulinooporności, a nawet sam trening mogą wpływać na zafałszowanie tych wyników. Alat, czyli aminotransferaza alaninowa, to najczulszy marker wątroby. Rośnie, kiedy hepatocyty, zatem komórki naszej wątroby, są uszkadzane. Z kolei aspat, czyli aminotransferaza asparaginianowa, niekoniecznie musi dotyczyć zdrowia samej wątroby, ponieważ enzym ten występuje również w sercu, nerkach czy też wątrobie i jej wzrost niekoniecznie musi oznaczać problemów z uszkodzeniem wątroby. Jednym z fałszywych tropów, które mogą wysłać Cię na wątrobowe manowce, jest chociażby trening siłowy. Jeżeli trenujesz dosyć ciężko, 3 lub 4 razy w tygodniu, Twój wynik ALAT i ASPAT może być podwyższony. Natomiast warto jest tutaj zauważyć pewną korelację. Najczęściej to ASPAT jest nieco wyższy niż ALAT. Dzieje się tak również w momencie, kiedy wykonałeś badania krwi i oznaczyłeś enzymy wątrobowe troszeczkę nie wtędyś, bo ogólna praktyka mówi o tym, żeby zachować co najmniej 2 dni odpoczynku od treningu. A jeżeli wczoraj byłeś na treningu, a dzisiaj rano badasz enzymy wątrobowe, to nie zdziw się, jeżeli ponownie aspat i alat będzie nieco podwyższony. Warto jest jednak zwrócić uwagę na pewną odwróconą korelację. Jeżeli alat jest dwukrotnie wyższy niż aspat, wtedy tak naprawdę możesz mieć do czynienia z chorobowymi aspektami, takimi jak insulinooporność bądź obciążenie wątroby. Ważnym jest zatem to, że w przypadku sportowców, którzy trenują regularnie i dosyć intensywnie, podwyższony aspat i alat nie musi być powodem do obaw, a bardzo często tak jest, że w momencie, gdy ten zakres referencyjny jest lekko nadszarpnięty, od razu wpadamy w panikę. Górny zakres referencyjny dla aspatu i alatu to najczęściej około 40 jednostek. Zatem dla wielu sportowców wyniki typu 35, 42 są absolutnie normalne i nie należy się tym przejmować.
Ale dla kontrastu, jeżeli jesteś halinką i tak naprawdę robisz 3 km marszu 2 razy w tygodniu i nie ćwiczysz siłowo, a wynik aspatu i alatu jest u Ciebie podwyższony i to nie są wartości rzędu 102-105%, ale na przykład 200 lub 300%, warto działać, bo coś się dzieje. Większość osób, która ma podwyższone enzymy wątrobowe, takie jak aspat i alat, nie ma tak naprawdę chorej wątroby, tylko warto powiedzieć, że ma wątrobę obrażoną na prowadzony styl życia. Dlatego w momencie, gdy powiemy sobie, jakie są największe grzechy wobec wątroby, no to przede wszystkim na prowadzenie możemy powiedzieć sobie nie o konsumpcji alkoholu, zwłaszcza w pokoleniu Z. Z tego powodu, że widzimy, że w kontekście lat spożycie alkoholu drastycznie spadło, ale niestety dalej problem dotyczący nadwagi, otyłości czy insulinooporności jest przodującym kłopotem metabolicznym. Zatem przede wszystkim jedne z największych grzechów wątrobowych to przede wszystkim nadmiar cukru w naszej diecie. I tutaj można by powiedzieć zwłaszcza nadmiar fruktozy, ale raczej nie mówimy tutaj o fruktozie, która występuje naturalnie w owocach, tylko bardziej mówimy tutaj o słodzonych napojach gazowanych, o sokach, o wyrobach kafeteryjnych, słodyczach, lodach i pozostałych wyrobach cukierniczych. Głównie z tego powodu, że normalnie w owocach ilość fruktozy jest raczej niewielka, ale w momencie, gdy pijemy sok, co się dzieje? Zobaczcie, że możemy to bardzo prosto porównać. W końcu, gdy macie ochotę na grejpfruta, to wybieracie jeden owoc wielkości moich dwóch złożonych dłoni, obieracie go sobie i zjadacie. Czyli dostarczacie wodę, dostarczacie cukry, takie jak fruktozę oraz dostarczacie miąższ tego owocu. Ale ile tak naprawdę takich grejpfrutów my musimy wycisnąć do jednej szklanki soku? Nawet takiej niewielkiej jak ta 200 ml. Prawdopodobnie 2 lub nawet 3 owoce. Więc widzicie, ilość soku owocowego, a zatem ilość glukozy i fruktozy, która znajduje się w tej szklance soku, jest dwukrotnie albo i trzykrotnie większa niż w jednym owocu. Zatem problem tak naprawdę nadmiernej ilości cukrów rozwiązać możemy przez ograniczenie konsumpcji słodzonych napojów gazowanych i niegazowanych, ale także soków. Nie zmienia to faktu, że większość produktów, takich jak żelki, cukierki i pozostałe słodycze, możemy znaleźć w takiej formule jak syrop fruktozowy, czy też glukozowo-fruktozowy, syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy i tak dalej. Generalnie dla cukru w różnej formie moglibyśmy znaleźć ponad 30 nazw i każda z nich będzie wiązała się z znacznym obciążeniem naszego organu w formie wątroby. Dlaczego? Dlatego, że fruktoza jest pierwszorzędnie metabolizowana w wątrobie, ale tak naprawdę glikogen, czyli to źródło zmagazynowanego paliwa w naszym organie, wynosi około 100 gramów. Natomiast w momencie, gdy podaż cukru i brak aktywności fizycznej jest naszym głównym problemem, to wtedy niestety ta fruktoza może nasilać powstawanie trójglicerydów, które będą szły w parze właśnie ze stłuszczeniem tego organu. I to właśnie dlatego cukry, a nie alkohol są głównym wrogiem naszej wątroby. Kolejnym punktem na mapie naszej destrukcji wątroby są fast foody oraz żywność wysoko przetworzona. Trzeba tutaj zrozumieć, że zdrowie trzustki i wątroby jest bardzo mocno powiązane ze sobą. Mam wrażenie, że w ramach insulinoporności cały czas mówimy tylko i wyłącznie o problemach dotykających naszej trzustki, ale nie wspominamy o wątrobie. A prawda jest taka, że zbyt częste lub zbyt obfite wydzielanie insuliny będzie u nas doprowadzało do powstawania zwiększonej syntezy trójglicerydów, czyli im więcej trzustka produkuje insuliny, tym większy kłopot ma wątroba i dedykuje tą energię na później. To jest takie zakładanie lokaty długoterminowej. Natomiast w przypadku naszego organizmu, nie oznacza to jakiejś fajnej inwestycji, tylko oznacza to niestety chęć budowania zapasów tłuszczu, zarówno tego podskórnego, jak i wisceralnego, trzewnego. I tutaj niestety wątroba bardzo często dostaje rykoszetem i to właśnie stąd mamy 9 milionów przypadków stłuszczonych wątrób. Pamiętajmy, że żywność, którą my przyjmujemy, nie zawsze musi oznaczać żywienie bogate w cukier. Zatem z jednej strony ok, soki, batony, syropy, słodycze, lody i tak dalej stanowią główny punkt na mapie, ale z drugiej strony nawet właśnie hot dog, kebab, pizza, hamburgery i pozostałe rzeczy, takie jak frytki, nawet jeżeli nie są zasobne w cukry, to są zasobne w energię pochodzącą głównie z węglowodanów oraz tłuszczów. Zatem ten duży ładunek energetyczny zmusza niejako insulinę do tego, aby nasilić produkcję trójglicerydów w wątrobie. Zatem zobaczcie, nie trzeba zjadać dużo cukrów, nie trzeba popijać coli, nawet tak naprawdę od diety wysokotłuszczowej, a niskowęglowodanowej, ale źle zbilansowanej, zbyt obfitej w kalorie, niestety możemy nabawić się tego problemu. Jeżeli w naszej higienie życia nie doświadczamy zbyt dużo aktywności fizycznej, ale jednocześnie widujemy sporo słodkich napojów, wyrobów kafeteryjnych czy też fast foodów, no to niestety prowadzi to do pewnego dysbalansu energetycznego, w ramach którego rozwija się insulinooporność. I wtedy tak naprawdę nadmiar kalorii oznacza wzmożone odkładanie tkanki tłuszczowej również w naszej wątrobie. Zatem pamiętajmy o jednej ważnej rzeczy. Pomimo faktu, że wątroba jest dosyć mocno unerwiona, o czym przekonuje się część zawodników sportu walki, kiedy wyłapią kopniaka na wątrobę i tak naprawdę oznacza to rychły nokaut, to wątroba sama z siebie rzadko boli, nawet wtedy, kiedy mamy z nią kłopot. Natomiast wysyła pewne sygnały i wysoki poziom aspatu i alatu, czy też GGTP są jednymi z nich. Musimy zatem wiedzieć, że podwyższone poziomy aspatu i alatu to bardzo często objawy kłopotów metabolicznych, a nie samej wątroby. Dlatego też w momencie, kiedy widzimy wysokie markery wątrobowe, to zróbmy sobie taką rewizję naszego stylu życia, sylwetki i tego wszystkiego, co wykonywaliśmy nawet nie w ostatnich dniach, ale i tygodniach oraz miesiącach. Głównie z tego powodu, że jeżeli nie poprawimy naszej gospodarki węglowodanowej, mówimy tutaj o gospodarce glukozowo-insulinowej, czyli insulinoporności, która jest ogromnym problemem, bo według statystyk wśród populacji dojrzałej powyżej 30 bądź 35 roku życia prawie 40% nas ma insulinooporność. Dołóżmy do tego jeszcze 4 miliony cukrzyków typu drugiego oraz 5 milionów osób w stadium przedcukrzycowym, więc z tej matematyki wyjdzie nam, że ponad połowa z nas ma mniejszy bądź większy kłopot z regulacją gospodarki glukozowo-insulinowej, która będzie wiązała się z pewnymi konsekwencjami, takimi jak nie tylko choroby sercowo-naczyniowe i dyslipidemia, ale przede wszystkim właśnie niealkoholowe metaboliczne stłuszczenie wątroby, które, pamiętajmy, doprowadza do cukrzycy typu drugiego, to z kolei doprowadza do chorób serca, a niestety choroby serca stanowią około 42% wszystkich zgonów w Polsce. Potem mamy jeszcze choroby nowotworowe i pozostałe elementy, więc jest tego naprawdę sporo. Pamiętajmy, że dopóki nie usprawnimy naszych nawyków żywieniowych, naszej higieny życia i nie usprawnimy naszej gospodarki węglowodanowej, to żadna ochrona wątroby tak naprawdę nam nie pomoże, chyba że mamy zamiar ją stosować przewlekle. Czyli suplementacja N-acetylowaną L-cysteiną, ekstraktem z karczocha, sylimaryną czy pozostałymi elementami będzie miała charakter leczenia objawowego, ale przyczyną naszej pogorszonej pracy wątroby będzie nasz styl życia, więc warto jest o tym pomyśleć. I teraz, żebyście mnie dobrze zrozumieli, nie chodzi o to, aby Unikać suplementacji tymi produktami, gdy wiemy, że mamy kłopot z wątrobą, bo leczenie objawowe jest też ważne, ale zdecydowanie ważniejsze jest to, aby uświadomić sobie, że przyczyną naszej pogorszonej pracy wątroby jest nasz styl życia. Zatem my musimy odwrócić to wszystko i oczywiście regenerować na bieżąco wątrobę, ale też wiedzieć, czego po prostu więcej nie robić, aby ten organ miał z górki, a nie pod górkę. Co należałoby sprawdzić, jeżeli podejrzewamy u siebie insulinoporność? Przede wszystkim, zanim dojdziemy jeszcze do badań morfologicznych, warto byłoby zrewidować swój styl życia i zadać sobie pytanie, czy w ostatnim czasie, na przykład w ciągu pół roku, przytyłem, przytyłam niechcący 5 czy 10 kg, robiąc de facto to samo, czyli aktywność fizyczna jaka była, taka była, styl żywienia też nie uległ zmianie, a jednak z pewnego powodu muszę wymienić garderobę, bo ciężko jest mi się zapiąć w stare spodnie i tak dalej. Jeżeli odpowiedź jest twierdząca, a do tego często dochodzą takie zmiany w charakterze tego, że nic nam się nie chce, czujemy się ociężali albo mamy kłopot z kontrolą naszego apetytu, może to wskazywać na insulinoporność. I w tym przypadku warto jest wykonać pewne badania. Klasycznie, przesiewowo możemy wykonać badanie takie jak glukoza i insulina na czczo. Natomiast niestety nie są to markery idealne i wśród bardzo wielu osób, które już wykonały kilka pierwszych kroków na drodze tego, żeby pozbyć się danego problemu metabolicznego, jakim jest insulinoporność, zrobiły troszeczkę porządek w swojej diecie, czyli stwierdziły, że pożegnają się z paluszkami, precelkami, chipsami, chrupkami i pozostałymi wyrobami, które są bogate w kalorie, a jednocześnie są bardzo mało sycące, bo są gęste kalorycznie, mają dużo tłuszczów, dużo cukrów i dodatek soli, który powoduje, że ten produkt spożywczy jest smakowity, więc chętnie go zjadamy. Często z nudów, przy seansie nad serialem czy filmem i niestety jest to takie bezproduktywne karmienie naszego organizmu wtedy, kiedy on tej energii nie potrzebuje. Jeżeli te osoby wykluczyły już te destrukcyjne nawyki żywieniowe i zajęły się trochę aktywnością fizyczną, jest bardzo duża szansa, że glukoza i insulina na czczo będą naprawdę na fajnym poziomie. Czyli insulina będzie jednocyfrowa w zakresie powiedzmy 8, 9, czyli nie ma tragedii, a glukoza będzie niższa niż 100, czyli będzie to dwucyfrowy wynik, powiedzmy około 90 mg. Więc teoretycznie olimpijka, lekarz powie, że nie ma problemu, jest wszystko super. No ale skąd się u nas wzięła ta nadwaga i nasze gorsze samopoczucie, być może nawet kłopoty takie jak trądzik i cera przetłuszczająca się, które też są jednym ze znamion insulinoporności. Dlatego też proponowałbym Wam badania, które być może są nieco bardziej inwazyjne, bo chociażby służy tutaj ten słynny test OGTT, czyli krzywa glukozowa insulinowa po łyknięciu roztworu 75 gramów glukozy. Jest to fajne badanie, które pokazuje Wam, jaki macie poziom glukozy i insuliny na czczo, ale także w pierwszej i drugiej godzinie po podaniu tego roztworu. No bo jak to się mówi, łatwo jest dobrze wyglądać, gdy się nic nie robi, czyli poziom glukozy i insuliny na czczo po 12 lub 14 godzinach niejedzenia, bo przypominam, tym jest właśnie pojawienie się na czczo na badaniach, jest wszystko w porządku. Natomiast to, co dzieje się po podaniu pewnej dawki energii, w tym tutaj dla standaryzacji 75 gramów glukozy, no to niestety jest niebo a ziemia. Więc zobaczymy bardzo często, że u wielu osób występuje tak zwany hiperinsulinizm, czyli z tej wartości na czczo insuliny typu 8 jednostek nie będzie to pięciokrotny wzrost do wartości 40, tylko to będzie 100, 150, 200 jednostek wyprodukowanej insuliny.
I nie będzie to też spadek tego hormonu do wartości poniżej 15 w drugiej godzinie po podaniu tego roztworu glukozy, tylko będzie to dalej bardzo wysoka wartość typu 80. I nawet jeżeli poziom glukozy jest wysoki, jest dalej trzycyfrowy, jest powiedzmy wartość 160 po pierwszej godzinie i 120 po drugiej godzinie, to ten ogromny poziom insuliny spowoduje, że jednak w trzeciej godzinie będziemy mieli drastyczny spadek tego poziomu glukozy i to jest właśnie hipoglikemia reaktywna poposiłkowa. I zgadnij, gdzie zostanie przetransportowany ten nadmierny poziom glukozy? Do twojej wątroby, co nasili syntezę trójglicerydów i niestety to bardzo często wiąże się z metabolicznym stłuszczeniem tego organu. Ale jednak część osób negatywnie podchodzi do OGTT, mówiąc, że oni nie chcą się tak pakować cukrem i czy jest jakiś mniej drastyczny test? No jest, ale nie jest on oczywiście idealny. Mówimy tutaj o hemoglobinie glikowanej, czyli o badaniu o skrócie HbA1c oraz fruktozaminie. Oba te elementy pokazują nam retrospektywny, zatem wsteczny, średni poziom glukozy w naszym organizmie na przestrzeni, no właśnie. W przypadku hemoglobiny glikowanej jest to tyle czasu, ile żyją nasze erytrocyty, czyli od 90 do 120 dni. Zatem wstecz na przestrzeni 3 lub nawet 4 miesięcy możemy zobaczyć, jaki był średni poziom glukozy, czyli na czczo, po posiłku, pomiędzy posiłkami itd. Najczęściej zakres dla hemoglobiny glikowanej dotyczy od 4 do 6% i warto byłoby być w połowie, czyli około 5% wartości. Natomiast fruktozamina robi dokładnie to samo, co hemoglobina glikowana, ale w znacznie krótszym udziale, czyli 2-3 tygodni, a nie miesięcy. Więc jeżeli jesteśmy raptuskami i chcemy bardzo szybko po wprowadzeniu danych zaleceń żywieniowych sprawdzić, czy dają one efekty, no to w ten sam dzień, kiedy tworzymy nowe zalecenia żywieniowe, idziemy zbadać fruktozaminę, czyli de facto sprawdzamy stan sprzed 2-3 tygodni, a następnie po 2-3 tygodniach sprawdzamy ją ponownie. No i wtedy wiemy, czy obniżenie poziomu fruktozaminy dało u nas rezultaty, tak? Czyli czy zastosowana strategia żywieniowa, suplementacja, żywienie i cała higiena życia, czy faktycznie nam pomaga. Więc to jest fajna opcja. Ponadto warto jest sprawdzić markery fazy białek ostrych, tak? Białka ostrej fazy, czyli CRP i ferytyna mogą nam pokazywać, czy my mamy kłopot z jakimś stanem zapalnym, który może toczyć się w naszej wątrobie. Wiele osób mówi też, że warto jest wykonać badanie USG naszej jamy brzusznej z ukierunkowaniem wątroby. I tak szczerze powiem, że jest to ciężki temat, bo wielu diagnostów mówi, że USG tak naprawdę bardzo ciężko wychwyca zmiany stłuszczeniowe wątroby, więc jeżeli u kogoś USG wychwyciło, to teraz pytanie, czy jest to trochę inwencja twórcza radiologa, który stwierdził, że dobra, przyszedł gość otyły z insulinoopornością, więc na pewno ma tą wątrobę stłuszczoną, czy faktycznie jest to tak dobry i nowoczesny aparat, że jest w stanie faktycznie pokazać te zmiany stłuszczeniowe. Najczęściej mówimy, że do diagnostyki tego typu schorzeń służy nam fibroskan, tak? Czyli zbadanie, jak funkcjonują u nas zraziki wątrobowe. W telegraficznym skrócie chciałbym jeszcze raz przypomnieć, że problem wątroby jest ściśle połączony z naszą trzustką, bo w momencie, kiedy trzustka produkuje nadmiar insuliny, to wtedy mamy do czynienia z agregacją nadmiaru tłuszczu w wątrobie. A z kolei, jeżeli z czasem trzustka nie będzie wyrabiała, pojawia się cukrzyca typu drugiego. Zatem pamiętajcie, że Niealkoholowe stłuszczenie wątroby i insulinoporność doprowadza nas do szeregu pozostałych bardziej skomplikowanych i cięższych do wyleczenia schorzeń. Zatem ponownie, w przypadku profilaktyki mówimy, że jest ona dużo tańsza i lepsza do rozwiązania niż formy leczenia. A co z nadnerczami? Pamiętajcie, że tutaj też mamy bardzo duży problem, bo często hiperinsulinizm, czyli to nadmierne wydzielanie insuliny, wiąże się również z hiperkortyzolemią. I to tłumaczy, dlaczego wiele osób, które próbują schudnąć w ramach insulinoporności, wybierając agresywne, intensywne formy treningu siłowego, mówią, że nie służy im to, bo jeszcze bardziej puchną. Czyli dosłownie ich ciało zajmuje większą objętość, stają się takie twarde, nabite, ciastowate i z drugiej strony faktycznie wchodząc na wagę przed siłownią, dostają pomiar powiedzmy 89 kg, a po siłowni, kiedy no teoretycznie oczekiwałyby, że coś wypociły i tak dalej, że coś ta waga zeszła, tak naprawdę widzą niekiedy 2 kilo na górkę. Jest to bardzo często związane z całkowitą ilością wody, którą te osoby przyjęły w trakcie jednostki treningowej, a jednak to jest bardzo ciekawy element, który chciałbym też tutaj nadmienić, bo często możemy usłyszeć, że sól jest zła, że sól powoduje nadciśnienie, sól powinniśmy ograniczać, zresztą po to też między innymi stworzyli dietę DASH. Natomiast warto jest przytoczyć tutaj tak naprawdę powiedzenie amerykańskich dietetyków klinicznych, którzy powiedzieli: nie obwiniaj steka o to, co zrobiły ciastka. I tutaj przenośnia, tak, ma ten sens, że i ciastka, i steki mogą być bogate w sód. No bo jak zobaczymy, w składzie ciastek bardzo często mamy sól dla wyciągnięcia, podciągnięcia jeszcze bardziej tego smaku słodyczy i zapewnienia tak zwanego bliss point, czyli punktu rozkoszy. A stek oczywiście przyprawiamy po to, żeby był smaczny. Natomiast stek zawiera dużo białka, odrobinę tłuszczu, no może jest trochę więcej tłuszczu, jeżeli damy sobie masełko ziołowe, ale steka zjemy ze szparagami na przykład, czy z fasolką szparagową, czy innymi warzywkami, więc jest to raczej niskokaloryczna opcja, która nie podbija tak mocno insuliny. Za to ciastka, mieszanka cukru, mieszanka białek mleka, mieszanka mąki i tak dalej, pozostałych elementów jak czekolada, jest bogata w węglowodany i tłuszcze, czyli jest nie tylko bogato energetyczna, ale też mocno stymuluje insulinę do wzrostu. I to właśnie dzięki temu, że mocno stymulujemy insulinę, niestety woda nie może opuścić tkanek naszego organizmu. W normalnych warunkach, kiedy nie mamy problemu z insulinopornością, tak naprawdę nawet nadmierna podaż sodu, czy też soli spożywczej spowoduje, że w ciągu kilku godzin pozbędziemy się tego składnika z naszego organizmu. Ale w przypadku insulinoporności mamy zamienianie się w takiego ludzika Michelin, czyli coraz bardziej kumulujemy tą wodę w organizmie i to właśnie często wychodzi w ramach insulinoporności. Zatem warto mieć świadomość tego, że kortyzol działa wspólnie z insuliną i niestety cementuje niejako insulinoporność, zwiększając tak naprawdę również produkcję tłuszczu trzewnego, także tego, który występuje w wątrobie. Jeżeli zastanawiasz się, czy ten kłopot dotyczy również Ciebie, warto jest sprawdzić badania, ale nie tylko sam poziom kortyzolu, ale warto jest również oznaczyć poziom ACTH, czyli hormon adrenokortykotropowy, ten, który najczęściej występuje w zakresie od 6 do 70 Ale zakres funkcjonalny, czyli to, co powinniśmy prezentować, to od 10 do 15. Zatem jeżeli masz poziom 30 lub 50, to nie jest powód do dumy, tylko to oznacza, że tak naprawdę przysadka już od długiego czasu stymuluje nadnercza do wytwarzania większej ilości kortyzolu. Być może w wyniku hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej, bo jeżeli twój poziom glukozy spada drastycznie do niebezpiecznie niskiego poziomu, to znaczy, że zawiódł glukagon, a pozostałe dwa hormony, które są w stanie podciągnąć ten poziom glukozy, to chociażby jest noradrenalina i kortyzol. Zatem tutaj nadnercza odgrywają kluczową rolę. Ponadto warto jest oznaczyć również poziom kortyzolu rano i kortyzol poranny powinien być badany około godziny po wstaniu i w ramach rytmu dobowego kortyzol poranny powinien mieć wysokie wartości, dwucyfrowe, czyli w zakresie od 6,4 do 19,6, to ten poziom porannego kortyzolu powinien być taki około 15-17. To byłoby super. Natomiast jeżeli jest ponad normę, typu 21-25, to znaczy, że nasze nadnercza mają naprawdę dużo roboty i nasz styl życia jest naprawdę lekko na bakier. A z drugiej strony, jeżeli zobaczymy bardzo niski poziom kortyzolu rano i jesteśmy w stanie to sprzęgnąć z takim oświadczeniem od pacjenta, że do godziny 12-14 on jest raczej nie do życia, ani pod kątem pracy fizycznej, skupienia i tak dalej, funkcji kognitywnych, a najlepiej mu się pracuje między godziną 20 a powiedzmy północą czy drugą w nocy, to oznacza tak zwany odwrócony rytm dobowy. Dlatego dla części pacjentów jesteśmy w stanie nawet oznaczyć poziom kortyzolu ze śliny w takim teście dobowym, gdzie będziemy widzieli, czy rano jest niższy poziom, a z kolei wieczorem jest poziom wyższy. Co takiego robić, gdy aspat i alat jest podwyższony? Przede wszystkim powiedziałbym, żeby nie leczyć alatu, a znaleźć przyczynę. I tutaj bardzo często trzeba zmienić nasz styl życia. Pomimo faktu, że alkohol jest dużym problemem i jednak jego spożycie, nawet to, co pacjenci określają często jako od czasu do czasu, to jest to słowo klucz, które często pojawia się nawet 2 lub 3 razy w tygodniu. Zatem chciałbym Wam powiedzieć, że konsumpcja alkoholu we wtorek, w czwartek i w sobotę to nie jest sporadyczne spożycie. To jest w zasadzie ciągłe spożycie, które niestety też będzie wpływało negatywnie na funkcjonowanie Waszego kortyzolu i może mieć drastyczny wpływ na rozwój i cementowanie insulinoporności. Dzieje się tak dlatego, że nawet pojedyncza konsumpcja alkoholu powoduje, że wyrzuty kortyzolu w ciągu, uwaga, 2 tygodni będą miały charakter dwukrotnie wyższy. Zatem jeżeli jesteśmy osobą, która chce pozbyć się trochę tkanki tłuszczowej, uleczyć swoją wątrobę albo też wpłynąć po prostu na remisję insulinoporności, a zdarza Wam się niewinna butelka wina w piątek wieczorem i tak co tydzień, no tak naprawdę może to być winą tego, dlaczego od kilku miesięcy nie macie absolutnie żadnych rezultatów. Jeżeli chodzi o zmiany w stylu życia, przede wszystkim warto byłoby przyjrzeć się naszej diecie. I tutaj takim słowem klucz jest dieta przeciwzapalna, więc słowo takie, które generalnie nie idzie w parze z częstym spożyciem pszenicy, cukrów rafinowanych i tłuszczów trans. Raczej zdecydowanie lepszym pomysłem jest prowadzenie tutaj diety w nurcie LCHF, czyli dieta wysokotłuszczowa, niskowęglowodanowa, w nurcie śródziemnomorskim z pewnymi modyfikacjami, albo nawet dieta okinawska, czyli tak zwana dieta samuraja. Każdy z tych wariantów będzie oszczędzał u nas wydzielanie insuliny, bo często te wszystkie przypadki stylów żywienia są bogate w białko, w błonnik oraz są wysoko sycące, czyli zawierają sporo warzyw, sporo owoców, oczywiście nie tropikalnych, takich jak banan, Ale też właśnie mamy owoce jagodowe bogate w polifenole, czyli antyoksydanty, które wspólnie z błonnikiem i wysoką ilością białka powinny Wam pomóc kontrolować poziom glukozy i insuliny. A kiedy naszym głównym źródłem zasilania będą tłuszcze, a nie cukry, to również umożliwia u nas utrzymanie bardziej stabilnej gospodarki glukozowo-insulinowej. Ponadto warto jest jeść właśnie więcej warzyw, a dostarczać mniej cukrów i unikać fruktozy oraz przetworzonych form tłuszczów. Przede wszystkim tutaj mówimy o tłuszczach typu trans, a więc to, co pojawia się często jako uwodornione oleje roślinne, czy też uwodorniony olej palmowy lub też częściowo uwodorniony, więc tutaj naprawdę im mniej tych produktów, tym lepiej. Warto jest także wprowadzić aktywność fizyczną, ale przede wszystkim z głową. Mówię tutaj o tym, aby nie porywać się z motyką na słońce. Niezależnie od tego, czy jesteśmy osobą, która chce zbudować swoją sylwetkę od zera, czy walczymy z nadwagą, otyłością i insulinopornością, świetnym pomysłem jest budowanie form aktywności fizycznej na samym początku od spaceru. Czyli wyrównajmy sobie tą aktywność fizyczną tak, aby znaleźć codziennie pół godziny do godziny na spacer. Może to być również spacer koncepcyjny, czyli możemy sobie przegadać pewne rzeczy z naszym partnerem biznesowym, z partnerem, partnerką i tak dalej, ale dopóki nie wprowadzimy zmian w naszej diecie i w higienie życia, wliczając to sen, odstresowanie i uregulowanie rytmu dobowego, raczej nie jestem za tym, aby wprowadzać od razu treningi siłowe, bo jeżeli będziemy trenowali siłowo, a mamy problem z insulinopornością i hiperkortyzolemią, niestety uzyskamy efekt odwrotny do zamierzonego. Zatem pamiętajcie, aby wszystko rozłożyć odpowiednio w czasie. Ponadto nie trenujmy też ostro w przeddzień wykonywania badań krwi, jeżeli chcemy sprawdzić poziom aspatu i alatu. Natomiast pamiętajcie, jest to ogólna dobra praktyka, zatem 2 dni odstępstwa od badań krwi jak najbardziej super. Jeżeli chcesz wspomóc regenerację swojej wątroby, to gorąco zachęcam do sprawdzenia produktu o nazwie Best Liver. Jest to wieloskładnikowa formuła, która zawiera składniki takie, które mają naprawdę znane i potwierdzone w literaturze działanie dotyczące regeneracji hepatocytów oraz procesy detoksykacji. Mówię tutaj przede wszystkim o słynnej sylimarynie, czyli ekstrakcie z owoców ostropestu plamistego, ale także cynaryny z owoców karczocha oraz pozostałe składniki takie jak SOD, czyli dysmutaza ponadtlenkowa, która jest pozyskana z pulpy melona. Ponadto działanie składników takich jak NAC, czyli N-acetylowana L-cysteina, ma wpływ na zabezpieczenie wszystkich faz detoksu organizmu. Zatem Best NAC w towarzystwie Best Liver to naprawdę świetny stack, który możesz użyć. Na stronie bestlab.com.pl jesteś w stanie nabyć oba te produkty, a z hasłem Mauricz zawsze uzyskasz 15% rabatu. Jeżeli chcesz wiedzieć, czy zastosowana przez Ciebie strategia przynosi odpowiednie rezultaty, monitoruj swoje postępy. Moim zdaniem powinniśmy powtarzać te badania co 3 do 6 miesięcy i oczywiście okresowo sprawdzać nie tylko ASPAT i ALAT oraz GGTP, czyli jeden z markerów, który może mówić o tym stłuszczeniu wątroby, ale także pamiętajmy, aby monitorować wszystkie parametry dotyczące gospodarki glukozowo-insulinowej. A skoro mówimy tutaj o nieco rzadszym interwale, czyli od 3 do 6 miesięcy, to zamiast fruktozaminy użyłbym tutaj już właśnie hemoglobiny glikowanej. Ale pamiętaj, że zawsze musisz mieć jakiś wynik porównawczy, czyli hemoglobina glikowana sprzed 3 miesięcy i po 3 miesiącach. I wtedy jest naprawdę super.
Wysoki aspat i alat to nie wyrok, tylko po prostu alarm, ale naprawdę warto go nie ignorować. Ponadto, jeżeli chodzi o chorą wątrobę, tak naprawdę w dużej mierze mówimy o tej wątrobie, która jest obrażona na nasz styl życia, zatem warto jest zrewidować to, czy nie pijemy przypadkiem zbyt często alkoholu i pamiętajcie, że alkohol częściej niż raz na miesiąc może być tak naprawdę problemem, który będzie miał charakter przewlekły i odpowiada po części za naszą nadwagę, insulinooporność i w ten sposób również wpływa na stężenie aspatu i alatu i wpływa na metaboliczne stłuszczenie wątroby. Ponadto warto jest poprawić dietę i działać ogólnie kompleksowo, a więc ogarniać naszą gospodarkę glukozowo-insulinową, wspomaganie wątroby przez odpowiednią regenerację, taką jak chociażby stosowanie suplementacji Best NAC i Best Liver i tak naprawdę wtedy parametry będą wracały do normy. Przypominam, że partnerem odcinka jest firma Best Lab, czyli polski producent suplementów diety, gdzie możecie zakupić produkty takie jak Best Liver i Best NAC. Na hasło Mauricz zawsze macie 15% rabatu na te produkty i wszystkie inne z oferty. I jeżeli już się żegnamy, to pamiętajcie o kciukach w górę, o komentarzach i o subskrybowaniu kanału. Także dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się już niebawem. Pozdrawiam.